No rozumiem, jestem...
Czyli wygląda na to, że ceremonia jest, ma poparcie sił natury wyrażanych przez świat zwierząt.
Tak. Ma poparcie z sił natury. Tak, dokładnie. Ja tutaj kadzę.
I jest trochę w tym śmiechu też i radości.
Jest dużo, sama nawet powiedziałabym.
Tak, choć przerobiliśmy różne historie dotyczące tego, na przykład, że kobiety zamieniały się w strzygi w wyniku tego, że miłość prawdziwa nie mogła być uznana ze względu na mezalianse, inne mentalne uwarunkowania. A z kolei mężczyźnie nie jeden raz szczęka opadła.
I zamieniały się w trupa.
Tak, zamieniał się w trupa, kiedy będąc prowajderem i oczekując wdzięczności, w zamian za to dostał na przykład grzybki w potrawce. Także my ten, w związku z tym zakopujemy topór wojenny między męskim a żeńskim, pomiędzy stawem ze strzygami, który kiedyś tu był, a grobem, a cmentarzyskiem tych,
A cmentarzyskiem już dostaniesz picia, już ci dam. Przecież zwierzę nam bardzo pomaga.
tych stetryczałych biedaków, którym szczęka opadła.
Proszę bardzo. O, tu, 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 no poczekaj.
I miejsce już jest wykopane.
Teraz jeszcze tutaj robimy. Dziękując ziemi za to, że ona, za to, że ona nas y, zgodziła się to przetransformować. O, no masz tutaj pić. Nasz zwierzak tutaj pobiera nową strukturę, bo woda jest.
No, widać, że świetnie się czuje z tym, co robimy, prawda?
Tak. <laughs> Tak.
A on, on wie, on wie, wiesz, on czuje ten klimat.
I prosimy o to, żeby to w miłość się przetransformowało. I dokładamy, to są płatki róż, więc dodajemy wibrację róży do tego.
Mhm.
Dziękując za to,
Z intencją, aby
aby teraz już
przywrócić harmonię, rajską harmonię między.
między kobiecym a męskim na tej ziemi i na całej ziemi i w nas samych przede wszystkim.
Tak.
Radość i miłość, żeby była uznana. I miłość, i prawda, i żeby y, umysł podążał za miłością, a nie odwrotnie, nie narzucał tej formy, żadnej formy, nie, był uzur, nie, uzur, nie uzurpował sobie tego, że on wie lepiej, co jest miłością, a co nie. O, bo to jest właśnie nasza miłość totalna, <laughs> nasza psia miłość.
Tak.
Cudowna psia miłość.
Dobrze, że piesek jest z nami, bo od razu możemy mieć baczenie na to, co się wydarza, nie tylko co się dzieje, nie tylko w nas, ale w tych, którzy czują energię, tak.
Ale jaka jest reakcja w energii?
Co się dzieje w energii, tak?
Dokładnie, jaka jest cudowna reakcja w energii. <laughs> Tak. Dobrze. Cudownie.